A powiem, że w wielkiej przyjaźni z Ottonem trzecim żył.
Podkreślić.
Natomiast i jeden, i drugi...
Żył, ale Otton trzeci też był z matki, jego matka Teofano była z Bizancjum, więc on miał też inne horyzonty, nie tylko lotaryńskie, nie tylko saskie.
No. Prawda, prawda, prawda.
A potem osiem, szesnaście lat wojen po śmierci Ottona, Henryk drugi przyszedł i chciał sobie Polskę zwasalizować, no to do pokoju w roku osiemnastym tysięcznym trwała walka, walka i koronacja też się odbyła wtedy, kiedy nie było cesarza w Niemczech, tylko można było skorzystać z bezkrólewia. Więc akurat Bolesław Chrobry taki przykład twardego oporu przeciwko Niemczyźnie.
No i tak, tylko tyle, że co z tego wyszło potem, no, że z Niemcami, oni nie, nie, nie bez kozery się Niemcami nazywają w języku polskim, a nie Germanami. E, Dlatego, że dla nas to był niemy naród, niezrozumiały w ogóle. My nigdy nie wiedzieliśmy, o co im chodzi w ogóle. E, I szczerze powiem, że w sytuacji takiej, kiedy, kiedy my żeśmy z nimi się szarpali, bo żeśmy się szarpali cały czas, to potem się zjawili w historii naszej, naszej tacy książęta piastowscy jak Rogatka. Rogata dusza to od niego, a nie od barana, czy, czy jakiejś innej rogacizny, którzy sprzedali im Pomorze po to, żeby się napieprzać z bratem. A kto napuszczał jednego na drugiego? No oczywiście, że agentura niemiecka. I, i proszę Państwa, to, to już są fakty historyczne. My się musimy historii uczyć. Po prostu zwyczajnie Niemcy dla nas są niebezpieczne.
Rzeczywiście rozbicie dzielnicowe.
I jeżeli ja o tym mówię, to mówią, to w takim razie ja na ruski gram. Po, proszę zobaczyć, jak, jak spolaryzowali myślenie. Jak się mówi źle o Niemczech, to znaczy, że się jest prorosyjski. Jak się mówi dobrze o, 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 o Rosji, to się jest proniemiecki. Czy odwrotnie. Natomiast bez znaczenia. Tylko interesy polskie.
Ale to jest ciekawe, bo Radio Wnet to jest wyjątkowe miejsce, także dzięki patronom.
To prawda.
Bardzo dziękujemy. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. Przede wszystkim dzięki Państwa wsparciu się utrzymując, się utrzymujemy na powierzchni jeszcze jako radiowa żółta łódź podwodna, więc jeżeli Państwo nas słuchacie i chcecie, i chcecie dalej słuchać, to i chcecie dalej się angażować w, w Radio Wnet, to zachęcam, żeby patronem zostać. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. A stąd mówię o wyjątkowości, bo to też może ostatnie takie medium, gdzie swobodnie także o historii można sobie porozmawiać. Pamiętam taki referat kiedyś Radka Sikorskiego, który właśnie kiedy po raz pierwszy przechodził do steru polskiej dyplomacji, to chciał się od PiSu odróżnić i miał taki artykuł, że on ma wizję Polski piastowskiej, właśnie zatopionej w Unii Europejskiej, to raczej takiej Polski piastowskiej a la Władysław Herman, jeżeli ktoś kojarzy, a nie, a nie Bolesław Chrobry, przeciwko Polsce Jagiellońskiej, którą miał PiS utożsamiać z Lechem Kaczyńskim na czele. No i teraz może do tego właśnie trochę sięga, nie wiem czy celowo, czy, czy, czy mimochodem Donald Tusk, czyli Polska piastowska, Polska mała, Polska trochę wyizolowana z regionu, Polska faktycznie mniej lub bardziej suwerennie albo podlegla, ale wprzęgnięta w niemiecką Europę. No albo ta Polska jagiellońska, która oczywiście prowadziła tą politykę zagraniczną, politykę sąsiedztwa zupełnie w oderwaniu od tego, znaczy, czy w pewnym oderwaniu od tego, co, co chciał żywioł niemiecki, wówczas przede wszystkim Habsburgowie.
No, polityka Piastów się zmieniła, jak Mazowsze zostało przyłączone, natomiast no, prawda jest taka, że, że nie wiem, jak to Sikorski wytłumaczy, bo Piastowie przecież podbili Kijów, bo państwo piastowskie był taki moment, że takim właśnie bardzo dużym obwarzankiem przez Kraków aż po Kijów było. I
Bolesław Chrobry dwa razy był w Kijowie.
tak. I proszę Państwa, jak to wytłumaczyć? Natomiast no, prawda, prawda jest taka, że Niemcy zawsze mieli interesy w, w Polsce i chrapkę na Polskę. I, a my żeśmy się bronili przed Niemcami. I tak jest do dnia dzisiejszego, tylko tyle, że jak ja mówię, że my jesteśmy w stanie cały czas permanentnej wojny z Niemcami, to mówią, co ty, Jakubiak, bredzisz? Przepraszam bardzo. Ale to jest tak, że proszę Państwa, w czasie drugiej wojny światowej po stronie niemieckiej zginęło sześć milionów ludzi, łącznie dziesięć Polaków. I, a teraz jak Niemcy, proszę Państwa, zresztą będąc przeciwko wprowadzeniu Polski do Unii Europejskiej, bo trzeba zaznaczyć, że Niemcy byli przeciwko wprowadzeniu Polski do NATO i byli przeciwko wprowadzeniu Polski do Unii Europejskiej. I to Amerykanów zasługa jest w jednym i drugim przypadku. I powiadam Państwu, że wyprowadzenie z Polski za pomocą ekonomicznych zachęt trzech milionów naj, na, najlepszych, najbardziej odważnych ludzi i tak dalej, to to przecież jest wynik taki sam jak po drugiej wojnie światowej. No. Wyprowadzono z Polski trzy miliony ludzi wykształconych, ludzi, którzy P K B budowaliby w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Sikorski mówi o jakimkolwiek rozwoju, jak on to powiedział, nieprawdopodobnym rozwoju polskiego przemysłu, a który to przemysł jest polski? Bo na przykład w mojej branży dziewięćdziesiąt dwa procent to jest zachodni przemysł. Który to przemysł?
Ale ma być repolonizacja, chociaż co poseł Platformy, to inaczej tą repolonizację rozumiem.
Rozumiem. Tak, bo to jest jak z prawem, że repolonizacja tak, ale jak każdy ją rozumie, prawda? Bo wystarczy, że oni sobie napis zrobią, tak jak na dropsach, dropsy polskie, już wszyscy będą myśleli, że one są polskie, a one nie są polskie. Można Prince Polo, można reklamować, tylko tyle, że z polskością to nie ma nic wspólnego.
To jak właśnie, jak chciałem powiedzieć, Prince Polo.
I tak dalej, i tak dalej. Więc powiem Państwu, że żyjemy o tyle ciekawych czasach, że jest prawda ekranu <laughs> i prawda, prawda.
Za chwilę. No i jest też prawda radiowego eteru, która jest rzeczywiście inna, bo jest bliższa rzeczywistości. Raz jeszcze przypominam, naszym gościem Marek Jakubiak i przypominam, że słyszymy się dzięki naszym patronom patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet. Bardzo patronom dziękuję za tą możliwość, że my możemy tworzyć niezależne radio. Wróciłbym do debat, przynajmniej jeszcze debata Super Expressu, potem debata Telewizji Polskiej dwunastego maja, a, a trzy debaty za nami. Jeszcze szykuje się jedna telewizja, jedna debata, trzecia debata Telewizji Republika również. Panie pośle, co właściwie, bo to cały czas moim zdaniem jest historia nie do, nieopisana do końca i pewnie tak i po tej rozmowie zostanie, będziemy jeszcze pewnie przez miesiące, może i dłużej dochodzić, co się właściwie wydarzyło z zachowaniem Szymona Hołowni, bo gdyby nie on, to, no to nie wiem, czy udałoby się tą pułapkę zastawioną na prawicę w Końskich rozbroić. Co się stało z Szymonem Hołownią, w co on gra i jakie mogą być konsekwencje, tak o tym już powiedzieliśmy, ale, ale to chyba nie jest tylko gra, to ma także dalekosiężne reperkusje polityczne.
I ja bym tu nie przypisywał jakiejś specjalnej roli Szymonowi Hołowni. Jakąś zasługę tam ma jak wszyscy inni.
No to, no to kto? Czy nie, no bo Szymon Hołownia powiedział, kto zaś kto na rynku w Końskich powiedział, to co, idziemy tam?
No nie no kto, tylko wszyscy, dlatego że żeśmy odebrali...
Powiedział to Szymon Hołownia, jako pierwszy powiedział przy...
Nie, tam to było... Jeszcze Szymona Hołowni nie było, jak my żeśmy już wiedzieli, co będzie. I mnie się pytano, czy ja pójdę do, do tego Trzaskowskiego. Powiedziałem, że tak, ale to Szymona Hołowni nie było, ja nie wiedziałem, co on tam wyprawia. Natomiast dobrze, że przyjechał na tą pierwszą debatę. Ja byłem zaproszony przez Republikę. Myślę, że bardzo dobrze, że pani Senyszyn była, że pan Nawrocki był. Szkoda, że nie było Sławka Mentzena, bo to szkoda po prostu, bo to by był komplet już cały. I stawiliśmy się, potem pojechaliśmy, ale też nie razem, bo mieliśmy razem iść, ale Szymon Hołownia, no wiadomo, że on z ochroną w ogóle i tak dalej, S O P musi tutaj chronić pana marszałka. I tak sobie myślę, że taki egocentryzm przez niego przechodzi. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, doceniam to, że miał na tyle odwagi, żeby przed publicznością stanąć zwolenników Prawa i Sprawiedliwości i szeroko pojętej sceny politycznej, bo ode mnie też republikanie zdołali dojechać w to miejsce w ilości kilkudziesięciu osób. Także myślę sobie, za co bardzo dziękuję, że Szymon Hołownia wykazał się pewnego rodzaju odwagą, bystrością umysłu i dobrze, no, ja tego nie odbieram. Gdyby Trzaskowski był, proszę państwa, nie egocentrykiem, narcyzem, to ja bym go poważnie traktował, ja go poważnie nie traktuję, bo jak, proszę państwa, prezydentem Rzeczpospolitej może być człowiek, który ogólnie myśli tylko o sobie? Przecież to Jest absolutnie odwrotne zadanie. Właśnie o sobie trzeba przestać myśleć i zacząć myśleć o narodzie. I tej cechy nie posiada ani Szymon Hołownia, ani nie posiada tej cechy szanowny pan.
A nie jest tak, że wtedy w Końskich coś pękło nieodwracalnie w tym obozie rządzącym?
Ja nie znoszę sztuczności. To znaczy, ja myślę, że ludzie już są tak nauczeni tą, tą namolnością polityki, że oni już zaczęli odróżniać, kto jest prawdziwy, kto nie. Kto musi z kartki czytać, a kto nie. Kto się uczy na pamięć, a kto nie. I proszę Państwa, ja na tą debatę w Końskich wszedłem z, ze zmarzniętymi nogami i rękoma. E, e, kazali mi stanąć, założyli mi na ucho mikrofon i powiedzieli, już zaczynamy. Ja nie miałem czasu na nic. Nikt mnie nie uprzedził, jakie, jaki regulamin jest, na czym to będzie polegało. <clears throat> Mało słyszałem tych prowadzących, nawet się z nimi chyba nie przywitałem. Tylko byk od razu na miejsce, nawet krzyczałem jeszcze, dajcie mi jakąś kartkę, długopis, coś mi dajcie tutaj. I tutaj Karol Nawrocki mi pożyczył długopis, bo miał dwa. No super, dziękuję bardzo. I proszę Państwa, tak to wyglądało. Natomiast czy Szymon Hołownia tutaj miał coś? Oczywiście dobrze, że był i pewnie o to chodzi, że był w ogóle. Natomiast jest absolutnie, Szymon Hołownia poczuł się porzucony, wykluczony. Jak pan Trzaskowski powiedział, debata, ale tylko i wyłącznie z Nawrockim. A Hołownia, a ja to co? Z innej matki? Nie?
I tak się...
I, no i się zaczęło.
Jeden, jeden pomysł, błąd i ten błąd narcy...
Narcyz uraził narcyza, tak.
I to się może już nie posklejać. No dobrze, ciekawa jest ta kampania. Zaczęła się robić ciekawa kampania. Panie pośle, panie przewodniczący, panie Marku, jakie plany na kampanijne na ten teraz będzie?
Pojadę w parę miejsc, jadę, jadę w Białostockie, ale proszę Państwa, ja wiem, czy jeździć, ja po prostu cały czas jestem aktywny, jestem cały czas na ulicach miast, ja po prostu chodzę między ludźmi, te moje spotkania z ludźmi są pełne sale, ja jestem za to bardzo wdzięczny i rozmawiamy o Polsce. I tak mi się zdaje, że mamy jeszcze trzy tygodnie, a jeszcze z pięć miast objadę, spotkam się z ludźmi. Czy to coś nowego wniesie? No pewnie fajnie, bo pan Marek...
Na pewno wnoszą nasze rozmowy w radio, bo pan poseł, pan przewodniczący w mediach bywa regularnie u nas i to też tworzy dynamikę kampanijną. Wierny słuchacz Radia Wnet wysłał do mnie wiadomość, także patron, więc no się zapytam.
To prawda.
Panie Łukaszu, proszę spytać pana Marka, czy powinno się robić testy na obecność narkotyków u kandydatów w wyborach? Pytam poważnie. To ja poważnie to pytanie podbijam, bo są wątpliwości, niektórzy kandydaci jakoś bardzo pobudzeni na wiecach bywają.
No to by trzeba było cały czas robić.
Sprawdzić, sprawdzić, nie sprawdzić.
Cały czas. Ja, wiecie Państwo, no ja, ma, ja jestem tutaj trochę, trochę jestem w pułapce takiej intelektualnej, dlatego że ja swój start na prezydenta bardzo poważnie traktuję. I w sytuacji, kiedy ktoś narkotyzuje się, żeby oczarować ludzi, to on po prostu na, buduje pewnego rodzaju oszustwo i jak mu się uda, to nie daj Boże, zostanie jeszcze prezydentem narkoman. Jeżeli jest taka potrzeba, to nie ma żadnego problemu ze mną. Natomiast myślę sobie, że to jest takie poniżające trochę, no. Że ludzie...
Na pewno jest to trochę e, tak samo jak ten alkomat w Sejmie.
No,
Fajnie, żeby nie było takiej potrzeby, bo i chyba wielkiej nie ma, chociaż wypadki się zdarzają przy pracy.
no dobrze, no to, no to, no to taki człowiek, który się gdzieś tam nawali, ja nie szukam usprawiedliwień, dlatego że jest pewnego rodzaju wykonanie pracy. To jest tak, jak ja jestem u Stanowskiego, na przykład kandydata na prezydenta na wywiadzie i mówię, nie ma tu mi gadania trzy godziny, bo ja mam za półtorej godziny głosowania, kończymy, ja jadę głosować. I on w szoku, jak to tak? Bo to taka publiczność, prawda, taka wielka i tak dalej, i tak dalej, a Jakubiak idzie głosować. Tak, żeby to miało być jedno głosowanie, to to jest mój obowiązek. I proszę się do tego przyzwyczaić, no, że, że, że bycie posłem to są obowiązki, a nie zniżki na kolej, no.
Albo na kilometrówki.
Na przykład.
Także dla, minos, dla ministrów po, po dużo, bo to tam wychodzi po sto kilkanaście tysięcy, jak się taksówki wliczy.
Nie no, jak ktoś ma samochód, to jest, a, samochód służbowy, bo jest wiceministrem, w ogóle muszę Państwu powiedzieć, ja to mówiłem już parokrotnie, powiem jeszcze raz. Dla mnie albo się jest posłem, albo się jest ministrem. Nie ma innej tutaj, nie ma wiązania stanowisk.
Pan poseł żyje w świecie idealnym.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.